Witamy bardzo serdecznie z lubelskiego parkingu. Bartosz Zmarzlik po mojej lewej stronie, Dominik Kubera po mojej prawej stronie.
dziewięćdziesiąt pięć! Wow, wow, wow! Bartosz! Bartosz Zmarzlik! czterysta piętnaście! Przed Państwem Dominik! Witamy w Lublinie!
No i w żółtym ma jeszcze czterdzieści pięć sekund, żeby jego mechanicy podregulowali tam okolice sprzęgła i ogólnie, że na ostatnim łuku otrzymać z całych sił motocykl. A my jesteśmy w Lublinie, jedziemy dziesiąty raz. Dominik! A czerwony tor pierwszy, Orlen Oil, Motor Lublin, mniej więcej Mateusz! Or... Panie Stanisławie, w Lublinie zachodzi słońce coraz mocniej. Mamy dwudziestą siedem i mamy żużel przy sztucznym świetle. A finał to będzie dopiero jazda, proszę Państwa.
Możesz pokazać ten zniszczony auto? Czekaj, zobaczę, gdzie jest zero.
Przedostatni wyścig fazy.
Pierwszy jest Bartek, Jarek. Ja zejdę jak każdy, dobra? Żebyście nie zrobili za wcześnie. Raz, dwa, trzy i trochę.
Można wybierać, bardzo proszę. Drugi Jarek. Patryk i Bartek.
Jechał na drugim miejscu, ale co tam po całym awansie? Tutaj trzeba golić do końca. I ogolił Bartosz! Kto wygrywa w tym wyścigu, wygrywa w tym turnieju. I w kasku żółtym szykuje mocno. Nerwowo kopie tym lewym buciorem z łyżwą. Bartosz! Naprawdę mocno przydzwonił o ten tor, proszę Państwa, ale tutaj lekarze bardzo szybko się pojawili, zdjęli kask.
A ten finał tego turnieju rozstrzygnie się po prostu na mecie. Kto pierwszy, ten pierwszy w tym turnieju. Janowski, Dudek, Zmarzlik, dajcie nam piękny ogień! Maciej Janowski, mistrzem Polski! Doskonale, że każdy mógł tu dzisiaj wygrać. Jest Team Bartka. I trzecim zawodnikiem cyklu jest Bartosz! Bartosz Zmarzlik, który ma trzy złota, trzy srebra i pierwszy brąz. Drugie miejsce i wicemistrzostwo Polski. Patryk Dudek! I wskakuje na najwyższe podium Maciej Janowski. Teraz będą szarfy i teraz będą medale.